Kręgosłupa. Witam się z Wami w poniedziałek o godzinie dziewiątej na moim Instagramie, jak zawsze. I czas się troszeczkę rozkręcić i pobudzić w poniedziałek do ruchu. Ćwiczenia będą na siedząco, więc nie potrzebujesz nic, tylko odrobinę chęci, pięć minut czasu, żeby poćwiczyć. Widzę, że lecą do mnie serduszka, także ja też do Was wysyłam dużo energii, dużo serduszek. Cieszę się, że jesteście i że dołączacie i że dbacie o swoje ciała. No to co? Myślę, że zaczynamy z naszymi minutkami ruchu pięcioma. Splatamy dłonie w koszyczek, wypychamy ręce do przodu, zaokrąglamy plecy, chowamy głowę. Teraz z tej pozycji unieś ręce w górę, wydłuż kręgosłup, popatrz na swoje dłonie. Ważna sprawa, nie pchamy brzuchem do przodu, żebra są schowane. I teraz wykonaj skłon do boku. I opuść ręce. I ponownie ręce w przód, zaokrąglij plecy, rozchyl łopatki. Unieś ręce w górę, wydłuż kręgosłup, popatrz na dłonie i wykonaj skłon do boku w przeciwną stronę niż wcześniej. I opuszczamy ręce i powtarzamy. Okrągłe plecy, wyciągnij w górę ręce, skłon w bok, wyciągnij cały swój bok, żebra pociągnij do sufitu. I opuść. I druga strona. Okrągłe plecy, ręce w górę, popatrz na dłonie i skłon, też patrzymy na dłonie. I opuszczamy. Możesz oczywiście ćwiczyć we własnym tempie, możesz razem ze mną. Ma być przyjemnie i ma być komfortowo. Trochę ruchu do zgięcia, później wyprost, wydłużenie i skłon boczny. Jeszcze po razie każda strona. Okrągłe plecy, wyciągnij, popatrz na dłonie, skłon do boku i powrót. Jeszcze raz. Wyciągnij, wydłuż, skłon w bok. Pięknie. Teraz z wydłużonym kręgosłupem, także głowa znajduje się nad klatką, nad miednicą. Ręce idą za głowę, teraz sięgamy rękami w bok i za siebie, w bok i za głowę. Ważna sprawa jest to, żeby ustawienie naszego kręgosłupa było w neutralnym położeniu, czyli nie może być takiej sytuacji, jeżeli brakuje nam zakresu ruchu w barkach, to my się jakoś wyginamy z dolnych pleców. Cały czas wydłużony kręgosłup, schowane żebra. Spokojny oddech. Oczywiście tutaj pracujemy nad ruchomością naszych stawów ramiennych, czyli nad naszymi barkami. Robimy coś dobrego dla postawy. Oczywiście też możemy poczuć tutaj pracujące mięśnie naramienne.
Cały czas wydłużona sylwetka. I jeszcze jeden raz. Za głowę. Super. Można opuścić ręce, chwilę je rozluźnić. Odkładamy teraz e, kostkę na nasze udo. Jeżeli nie jesteś w stanie usiąść w ten sposób, to po prostu zostaw stopę przy sobie na krześle. Jeżeli dasz radę, no to świetnie, jeżeli będzie na Twoim um, udzie. Przyciągnij, przytul kolano do siebie, odepchnij, skręć się w przeciwnym kierunku. Przyciągnij do siebie i skręć, popatrz za siebie, do siebie i od siebie. Do siebie i od siebie. Wydłużasz kręgosłup, próbujesz się skręcić. Mamy tutaj coś dla bioder, dla rotacji zewnętrznych, zewnętrznej w naszych biodrach, plus jeszcze rotacja w kręgosłupie. Przyciągnij i otwórz. Jeszcze jeden raz. Super. Druga strona. Kostka na udo. Wydłużony kręgosłup, od tego zaczynamy. Przyciągamy do siebie, odpychamy, skręcamy, patrzymy za siebie. Przyciągnij, otwórz, skręć. Cały czas mamy taki wydłużony kręgosłup. Staramy się nie garbić tutaj, jakoś tak, yy, nie, wydłużamy, wydłużamy, żeby urosnąć jak najwyżej. Przyciągnij i otwórz. Spokojnie oddychaj. Jeszcze trzy powtórzenia nam zostały. I słuchajcie, nie wiem jak to się stało, że pięć minut ruchu już mamy zrobione. Ostatni raz. Super. Na sam koniec możesz zrolować swoje barki do przodu, do góry, do tyłu i do dołu. Przód, góra, tył, dół. Jeszcze dwa razy. Pociągnij barki do dołu. Jeszcze raz. Ostatni. Świetnie! I mamy to. pięć minut poniedziałkowego ruchu mamy. Korzystaj absolutnie jak najczęściej. Dasz radę dla Twojego kręgosłupa, dla Twoich bioder, dla Twojego ciała. No i co? Ja Wam życzę przyjemnego tygodnia i do zobaczenia za tydzień, poniedziałek o godzinie dziewiątej. Cześć!